You leave this world behind, so live a life you will.
Born to love ya, you keep me alive. Born to love.
Infila dentro e la testa mi scoppia, come una stanza buia, la cassa che
Ten przepis robi się w trzydzieści pięć minut. Wychodzi z niego osiem porcji. Jest to i ma, jest według tej gazety, której pochodzi przepis Kobieta i Życie, oceniany jak łatwy. A składniki do wytrawnych trójkącików to jedno opakowanie ciasta francuskiego dwieście siedemdziesiąt pięć gramów, dwieście pięćdziesiąt gramów mielonej wołowiny, sto gramów fety, pięćdziesiąt gramów suszonej żurawiny, dwieście pięćdziesiąt gramów jogurtu greckiego, pół pęczka kolendry, dwie łyżki śmietany trzydzieści procent, jedno żółtko, jeden ząbek czosnku, sok z pół limonki, jedna łyżka oleju, kła curry, czyli sól, pieprz, cukier i sezam. Ciasto rozwyjmujemy z lodówki, rozwijamy i czosnek przeciskamy przez praskę. Mięso usmażamy na łyżce oleju, dodając pod koniec czosnek. I smażymy. Ciasto kroimy na osiem kwadratów. Dodajemy suszoną żurawinę i fetę. Przekładamy do miseczki. Oczywiście mięso. Dodajemy żurawinę i fetę. Przyprawiamy solą, pieprzem chili i curry. Na środku każdego kwadrata nakładamy po dwie łyżki farszu. W międzyczasie nagrzewamy piekarnik w temperaturze dwustu stopni. Kwadraty składamy na pół, formując trójkąty. Pakieciki układamy na blasze z papieru. Smarujemy je śmietaną wymieszaną z żółtkiem, posypujemy sezamem.
Pieczemy piętnaście minut w temperaturze dwustu stopni. Dip przyprawiamy solą, pieprzem i cukrem. Dodajemy też kolendrę. Mieszamy i podajemy z upieczonymi trójkącikami.
See you smile till the day I die. Oh, I need you. Hall of Fame. And the